Zbliżała się pora Paschy Żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: Gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Uroczystość rocznicy poświęcenia Kościoła, a więc nic dziwnego, że Słowo Boże stawia nam y, jako taki główny temat słowo świątynia. I przyjrzymy się tej świątyni w takich trzech wymiarach. Najpierw świątynia ta widzialna. Pierwsze czytanie, które usłyszeliśmy, czytanie z Księgi Królewskiej, modlitwa króla Salomona, kiedy doszło już do wybudowania świątyni w Jerozolimie. czterdzieści sześć lat ją budowano, przepiękny, monumentalny, dostojny budynek. Król Salomon modli się o to, by Bóg zechciał wysłuchiwać modlitw w tym, w tym miejscu ludzi zebranych. I to, co jest takiego oczywistego w tej modlitwie, ale mnie bardzo porusza, to jest to stwierdzenie, które, które Salomon w tej modlitwie zawiera, kiedy mówi: przecież niebo najwyższe, niebo i niebiosa najwyższe nie mogą cię objąć, a tym mniej ta świątynia, którą zbudowałem. No, oczywista oczywistość. Myślę, że nie muszę was tutaj przekonywać. Jeżeli jesteś człowiekiem wiary, jeżeli właśnie patrzysz na, oczami wiary na świat, który nas otacza, na świat stworzony, to yy, myślę, że z tym się zgodzisz. Ja mam takie, często mam takie refleksje, kiedy właśnie jest bezchmurne niebo, jest noc i patrzę na gwiazdy. No moja myśl zawsze gdzieś tam biegnie, nie? Galaktyki. Tyle tego jest.
On to wszystko stworzył. On jest ponad tym. Niebo i niebiosa najwyższe nie są w stanie Cię objąć. Jak, Panie Boże, masz się zmieścić w tym budynku, który postawiły ludzkie ręce? Jak masz się w tym zmieścić? Więc jest to jakby oczywiste, to co zanosi król Salomon w tej modlitwie. Ale jednocześnie Bóg dokonuje pewnego znaku w dniu poświęcenia świątyni jerozolimskiej. Na tą modlitwę króla Salomona Bóg odpowiada w bardzo szczególny sposób. Możemy o tym przeczytać zarówno w Księdze Królewskiej, ale bardziej szczegółowo w Księdze Kronik w piątym rozdziale. Kiedy już dokonany jest cały obrzęd poświęcenia tej świątyni jerozolimskiej, kiedy są złożone ofiary, kiedy rozpoczyna się przepiękny hymn dziękczynny, czytamy w Księdze Kronik. Kiedy wszyscy zgodnie jak jeden trąbili i śpiewali, tak iż słychać było tylko jeden głos wysławiający majestat Pana. Kiedy podnieśli głos wysoko przy wtórze trąb, cymbałów i instrumentów muzycznych, chwaląc Pana, że jest dobry i że na wieki Jego łaska, świątynia napełniła się obłokiem chwały Pańskiej. Tak, iż nie mogli kapłani tam pozostać i pełnić swej służby z powodu tego obłoku, bo chwała Pańska wypełniła świątynię Bożą. Zobaczcie, jak w przedziwny sposób Bóg odpowiedział na tę modlitwę Salomona. Niebiosa najwyższe nie mogą cię objąć, tym bardziej ta świątynia. A Bóg daje znak, ale chce tu przebywać. I wypełnię tę świątynię tak intensywną swoją obecnością, tak intensywną swoją chwałą, że zapisał ten autor Księgi Kronik, kapłani nie mogli tam pozostać, musieli wyjść, bo ta obecność świętego Boga była tak intensywna, tak bliska, że nie mogli w niej wytrzymać. Wiecie, bardzo lubię ten fragment z Księgi Kronik. Moja bujna wyobraźnia. Wyobrażam sobie, jakby to było, gdyby Bóg tę świątynię, ten kościół wypełnił teraz takim obłokiem chwały i takim doświadczeniem Jego bliskości i świętości. Zastanawiam się, czy my byśmy tutaj wytrzymali. Czy wytrzymałbym w tym miejscu, gdybym doświadczył tak ciałem, duchem i duszą, że On jest święty Bóg, nieskończona miłość i jednocześnie nieskończona potęga jest tak blisko. Myślę, żebyśmy płakali, nie wiem, leżeli na podłodze, a część z nas pewnie by wybiegła, nie mogąc znieść nagle doświadczenia swojej grzeszności w spotkaniu z taką świętością. To, że tu jesteśmy, to naprawdę Bóg nas oszczędza, bo On chce, żebyśmy tu się zgromadzili. Ale jak mocne musiało być to doświadczenie.
Więc raz jeszcze powtórzę. Modlitwa króla Salomona. Boże, ta świątynia cię nie pomieści. A Bóg mówi, dam wam znak. Chcę tu przebywać. Przepiękne doświadczenie opisane w Starym Testamencie. I oto nadchodzą czasy Nowego Przymierza. Już po śmierci, zmartwychwstaniu Jezusa, po Jego wniebowstąpieniu, chrześcijanie szukają miejsca, gdzie się modlić. Duch, duch ich rozpala do modlitwy, przynagla do modlitwy. Na początku chodzą jeszcze ci mieszkańcy Jerozolimy, chodzą do świątyni. Widzimy to, Dzieje Apostolskie, rozdział trzeci. Piotr i Jan wchodzą do świątyni, tam następuje uzdrowienie chromego. Chodzili do świątyni, chodzili do synagog, ale kiedy zaczęło się prześladowanie chrześcijan, już nie modlili się, nie chodzili na modlitwę do świątyni. Z synagog zostali wyrzuceni. Gdzie się spotykali chrześcijanie? Kościołów nie budowali, nie mieli budynków. Ale przynagleni duchem gromadzili się na modlitwie, szczególnie wieczorem w Wigilię pierwszego dnia tygodnia, by świętować zmartwychwstanie Pana. Gromadzili się, jak czytamy w Nowym Testamencie, na łamanie chleba. Gdzie? W domach. A kiedy byli prześladowani? W ukryciu, jak chociażby chrześcijanie w Rzymie, którzy gromadzili się na modlitwie, na Eucharystii, czyli na łamaniu chleba w katakumbach, w podziemnych cmentarzach. I czego doświadczali? Że kiedy są zgromadzeni jako wspólnota, kiedy zaczyna się modlitwa, szczególnie kiedy prezbiter bierze do ręki chleb i mówi: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, nagle to miejsce, gdzie są zebrani, jest napełnione Bożą obecnością, że Bóg jest między nimi. I w ten sposób odkryli to, czy doświadczyli tego, o czym właśnie zapisał święty Paweł w liście do Koryntian, nie tylko w liście do Koryntian, ale to, co słyszeliśmy w drugim czytaniu, pierwszy Koryntian, rozdział trzeci. Wy jesteście Bożą budowlą. W innym miejscu czytamy w Nowym Testamencie, jesteście, wy jesteście świątynią i każdy z was jest takim kamieniem, który tę świątynię tworzy. Mamy świątynię jako budynek, mamy świątynię tą duchową, którą tworzy, tworzy wspólnota wiernych. Dzisiaj mamy sytuację taką po edykcie mediolańskim, kiedy już Konstantyn Wielki pozwolił, czy nadał chrześcijaństwu rangę równouprawnionej religii, chrześcijanie mogli budować swoje budynki. Tak mamy do dzisiaj. Wznosimy nasze świątynie, staramy się o nie dbać. I to jest piękne, bo tak jak mówią na modlitwy liturgiczne, te świątynie są znakiem, znakiem naszej jedności też z Bogiem. Te budynki nas jednoczą, tu gromadzimy się. Nie w domu, nie w piwnicy, nie w katakumbach, ale gromadzimy się tutaj na łamaniu chleba, by doświadczać obecności Boga. I wciąż dzieje się to, co wydarzyło się wtedy w Starym Testamencie.
W przedziwny sposób. Po pierwsze dlatego, że modli się tu wspólnota wiernych, ale także dlatego, że nad tym budynkiem, także nad tym budynkiem została wezwana, zostało wezwane imię Boga, kiedy biskup namaszczał ściany świętym olejem, kiedy namaścił ten ołtarz świętym olejem, a zwłaszcza dla nas katolików, kiedy w świątyni jest Najświętszy Sakrament, my wiemy, to miejsce jest w sposób szczególny nie tylko poświęcone Bogu, jest wypełnione Bożą obecnością. I wiemy, i my to czujemy już jako dorośli, czujemy to całym sobą, dzieci musimy tego nauczyć, że w kościele się nie biega, w kościele się nie jeździ na hulajnodze, w kościele się nie je, w kościele się nie, nie rozmawia głośno. To jest miejsce mojego, ale także naszego jako wspólnoty spotkania z Bogiem. I za to możemy być Bogu wdzięczni, że możemy mieć takie miejsca, które On wybiera i napełnia swoją świętą obecnością. I chcę tu tak jeszcze tak jako dygresję dopowiedzieć. Zobaczcie, pięknem jest to, że to poczucie, że jest takie miejsce, które Bóg wybrał, że to poczucie jest w każdym z nas. Niektórzy, usprawiedliwiając swoje nieuczestniczenie we wspólnocie wiernych, czyli niechodzenie do kościoła, mówią, Pan Bóg jest wszędzie. Przecież mogę się pomodlić w lesie, ja się lubię modlić na spacerze, ja się mogę modlić w domu. To prawda? Prawda. Pięknie, jeśli idziesz do lasu i tam się modlisz. I pięknie, jeśli modlisz się w domu i modlisz się w drodze do pracy. Chwała Bogu, chwała Panu. Natomiast chcę się odnieść do tego doświadczenia, tego pragnienia znalezienia się w miejscu, które Bóg szczególnie wybrał. I ono było takie, to, to było takie wyraźne, wyraźne tak widzialnie w dwa tysiące piątym roku, kiedy chorował i zbliżał się już do swojej śmierci Jan Paweł drugi. Nie wiem, czy pamiętacie, co wtedy się działo. Ja byłem wtedy wikariuszem w Nowej Soli. Ksiądz proboszcz wyznaczył nas wikarych na dyżury wieczorami, tak mniej więcej do północy, te kilka ostatnich dni przed śmiercią, bo nie wiedzieliśmy, kiedy papież umrze. Jako wikariusze mieliśmy swoje tam godzinne dyżury. Po prostu chodziło o pilnowanie świątyni, żeby nie było aktów wandalizmu. Ale to, co działo się wszędzie, w każdym miejscu w Polsce i nie tylko w Polsce, że nagle poruszenie, że Jan Paweł drugi jest chory, że odchodzi, ja muszę iść się pomodlić. Gdzie? I nagle do kościoła. I były afery, jak gdzieś tam proboszcz kościoła nie otworzył, nie? Co z tego, że jest dwudziesta trzecia trzydzieści albo jest północ? Ja chcę się pomodlić, dlaczego kościół jest zamknięty? Nie? Aż się złośliwie by się chciało odpowiedzieć, przecież możesz iść się pomodlić do lasu. Ale wtedy jakoś nie było pragnienia, żeby iść się modlić w lesie. Pamiętacie to? Patrzę na wasze uśmiechy. Pamiętacie to doświadczenie? Nagle chcę iść spotkać się z Bogiem Gdzie? Tutaj, do tego budynku, do innego budynku, ale do tego miejsca, które nazywamy Kościołem. To poczucie jest w nas i ono wtedy tak szczególnie się odezwało. I pielęgnuj sobie to poczucie. I pielęgnujmy i dbajmy o te nasze świątynie, bo one rzeczywiście nie tylko są wypełnione naszą modlitwą, ale są wypełnione Bożą obecnością, zwłaszcza tam, gdzie jest Najświętszy Sakrament. I dobrze, jeśli o te świątynie dbamy. Ale wracając do tego doświadczenia chrześcijan z pierwszych wieków. Doświadczyli tego, że właśnie w nich, jako wspólnocie, przebywa, przebywa Bóg. I dlatego są te słowa świętego Pawła. Wy jesteście Bożą budowlą. Jesteście Bożą budowlą. Natomiast jest jeszcze trzeci wymiar świątyni. Trzeci wymiar świątyni to jesteś ty. Ta dzisiejsza Ewangelia, ta, którą wybrałem, ponieważ na, na tę uroczystość poświęcenia Kościoła jest kilka Ewangelii do wyboru. Wybrałem Ewangelię o oczyszczeniu świątyni z przekupniów, drugi rozdział Ewangelii Świętego Jana. Ale nie chcę się teraz skupiać na tym wypędzeniu tych sprzedających woły i baranki, ale chcę wam podkreślić, chcę się skupić na tym, co powiedział Jezus, kiedy zaczęto go atakować. Nie? Jakim znakiem się wykażesz, skoro takie rzeczy czynisz? Czyli dlaczego to robisz? U innych, w innych Ewangeliach mamy, kto dał ci prawo? Kto dał ci prawo do tego, żeby teraz takie rzeczy robić, że wywalasz, wywracasz stoły bankierów, wypędzasz e, handlujących zwierzętami? Jezus odpowiada w przedziwny sposób, mówiąc o swojej śmierci i zmartwychwstaniu, czego wtedy słuchacze nie wiedzieli. Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzy dni wzniosę ją na nowo. Nie zrozumieli go. Nie? czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? I święty Jan Ewangelista zapisał, ponieważ pisze Ewangelię już z perspektywy wydarzeń paschalnych, on zaś mówił o świątyni swego ciała. Świątynia budynek, świątynia wspólnota i świątynia mojego ciała. I o tym również jest w liście do Koryntian, w tym trzecim rozdziale, kiedy święty Paweł z jednej strony pisze do wspólnoty zgromadzonej w Koryncie, ale potem mówi bardzo osobiście: czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Powtórzy to potem jeszcze w szóstym rozdziale. Jesteś świątynią, jesteś sanktuarium, w którym chce przebywać ten potężny Bóg, który stworzył galaktyki, chce przebywać w tobie.
I ważne pytanie, co ty robisz z tą świątynią? To jest pierwsze pytanie. Co robisz te, to z tą świątynią? Zobaczcie, w tym yy, stwierdzeniu świętego Pawła, jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, jest zawarta ważna wskazówka czy ważne ostrzeżenie. Można zniszczyć świątynię, którą jestem ja. Można ją zniszczyć. Można pozbawić się tego fundamentu, którym jest Jezus Chrystus. Można zacząć żyć bez Boga. Można zacząć budować na jakichś swoich wartościach i przez grzech niszczyć to miejsce, w którym chce przebywać Bóg. Wiecie, zarówno te słowa Jezusa, zbóżcie tę świątynię, a ja ją odbuduję, i te słowa świętego Pawła, jeśli ktoś zniszczy świątynię Boga. Jakoś tak szczególnie mi w wyobraźni, czy na pamięć przychodzą te wszystkie świadectwa osób, które zniszczyły nie tylko swoją duchową świątynię, ale też swoje ciało, chociażby przez nałogi, przez alkohol, przez narkotyki. Wiele świadectw, które i słyszałem, i które, o których czytałem, ludzi, którzy zniszczyli właśnie chociażby przez narkotyki. Bardzo mnie poruszają świadectwa wspólnoty Przymierze Miłosierdzia. Ta wspólnota też w Polsce już ma swoje oddziały, ale wspólnota narodziła się w Brazylii i szczególnie w São Paulo, potężna metropolia, gdzie na ulicach żyje wiele bezdomnych dzieci. Ośmiu, dziewięciu, dziesięcio, dwunasto, czternastolatków. Nie tylko bezdomni, ale żeby się utrzymać, to często właśnie żyją z prostytucji. I często te dzieci, te, no bo to są dzieci jeszcze, są zniszczone przez właśnie przez narkotyki. I ludzie z tej wspólnoty, z Przymierza Miłosierdzia ewangelizują na ulicach. I jest wiele pięknych świadectw, kiedy pytają się taką właśnie, nie wiem, dziewczynkę czy chłopca dwunasto-, czternastoletnią naćpaną, czy mogę się za ciebie pomodlić. Nagle przychodzi moc Boga. Nie tylko znikają skutki używania narkotyków, ale zaczyna się cudowna przemiana tej osoby. Odsyłam was do świadectw wspólnoty Przymierze Miłosierdzia z São Paulo, ale one są bardzo poruszające. Jak bardzo wypełniają się te słowa Jezusa. Zniszczyłeś tę świątynię, którą jesteś, ale ja ci odbuduję mocą mojej miłości, mocą mego ducha. To jest przepiękne. Przepiękne, że to, co człowiek zniszczył przez grzech i swoją duszę, i swoje ciało, Bóg w swojej miłości może odbudować i odbudowuje. I chwała niech będzie Jezusowi. Ale jeszcze jedna rzecz. Ten fragment z listu do Koryntian zawiera też ostrzeżenie świętego Pawła. Niech każdy jednak baczy na to, jak buduje.
Czyli to już jest słowo do tych, którzy nazywają się chrześcijanami. Fundament jest Jezus Chrystus. Fundamentem jest twoja wiara w Boga. Jak budujesz i z czego budujesz? I tutaj trochę żałuję, znowu się nie mogę nadziwić, dlaczego czasami są wycięte niektóre wersety z lekcjonarza. Bo tutaj mamy wycięte cztery wersety. Mamy werset jedenasty i potem werset szesnasty. No komu przeszkadzało, żeby jeszcze cztery wersety odczytać, minutę dłużej by to zajęło. Co zostało wycięte? Niech każdy baczy na to, jak buduje, i potem święty Paweł dodaje taką alegorię. Jeden buduje ze srebra, ze złota, z cennych, mocnych kamieni, a inny buduje z drewna, inny ze słomy, inny z trawy. Wyobrażasz sobie dom z trawy? Już święty Paweł trochę przesadził. Bardziej jakiś szałas. Nie? Święty Paweł potem odwołuje się też do Dnia Pańskiego i mówi, okaże się w ogniu, kto z czego budował. I alegoria jest jasna. Jeżeli ktoś ma dom ze słomy albo z trawy i przyjdzie ogień, święty Paweł mówi, ocaleje. Sam ocaleje, ale to, co budował, będzie zniszczone. Bardzo mocna alegoria, ale właśnie to pytanie, pytanie do mnie, do ciebie dzisiaj. Jeżeli jestem świątynią i moim fundamentem jest Jezus, to jak buduję, z czego buduję, na czym buduję? Jaką świątynią dzisiaj jestem? Wiecie, chciałbym się odnieść do Ewangelii, która, gdybyśmy nie mieli uroczystości poświęcenia świątyni, dzisiaj byłaby odczytywana, czyli kolejny fragment Ewangelii Łukasza. Przypowieść Jezusa o dwóch osobach, które przyszły do świątyni, żeby się modlić. Posłuchajmy tego fragmentu. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, mówi Jezus, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. I zobacz, a propos tej duchowej świątyni. Dwóch ludzi przyszło się modlić. Dwóch wierzących. No bo i faryzeusz był wierzący, i celnik był wierzący. I teraz przykładając do tej przypowieści pytanie świętego Pawła, niech każdy uważa na tym, na to, jak buduje i z czego buduje. Na czym zbudował swoje duchowe życie faryzeusz?
Możemy to jakoś ubrać słowa. Zbudował to na swojej pysze, na swojej dumie, na swoich zasługach, na swoim przekonaniu, że jest lepszy od innych, na swoim, nie wiem, narcyzmie, na swoim wywyższaniu się. Coś tam duchowego zbudował, ale marnie to wygląda. I przychodzi celnik, który wie, że jako świątynia jest, jako ta duchowa świątynia jest mocno zniszczony przez grzech, bo uległ grzechowi chciwości, bo uległ grzechowi yy, no, różnych pożądliwości tego świata, yy, zajmuje się okradaniem, okradaniem swoich rodaków. Nagle dotyka go w jakiś, jakiś sposób łaska i mówi: Boże, jestem grzesznikiem, nie mam nic, tylko moje grzechy. Proszę Cię, zmiłuj się nade mną. I oto dostępuje łaski usprawiedliwienia. Kiedy staje szczerze przed Bogiem, dostępuje tej łaski, że zostaje nie tylko mu to wybaczone, ale on sam zostaje odbudowany. Kochani, zestawiając to słowo, to jest naprawdę taka piękna, mocna wskazówka dla mnie i dla ciebie. Pytanie, z którym chcę, żebyś dzisiaj pochodził, żebyś z tym pytaniem dzisiaj stanął przed Bogiem, tak szczerze, na twojej modlitwie osobistej, żebyś poprosił, ale uważaj, bo to jest bardzo taka odważna, odważna prośba i odpowiedź Boga może ci zaskoczyć. Boże, pokaż mi, jaką świątynią dzisiaj jestem. Duchu Święty, pokaż mi, jakie jest moje wnętrze. Zbudowane z mocnych kamieni Twojej prawdy, mojej pokory, czy też zbudowane z trawy i słomy mojej pychy, moich różnych wyobrażeń, jak powinna wyglądać moja relacja z Tobą. Pokaż mi, Boże, jaką świątynią jestem. Czy mocną, czy też zniszczoną przez grzech. Poproś o to Ducha Świętego, żeby ci pokazał, jaką świątynią jesteś. Ale nie tylko na, nie, nie, nie poprzestań tylko na tym, bo chcę cię zachęcić, żebyś poszedł dalej w tej modlitwie, idąc za tą obietnicą Jezusa, że skoro ja coś zniszczyłem w tej świątyni, skoro ja coś zniszczyłem, to Jezu, Ty możesz to odbudować. Ty możesz to odbudować. Ty możesz wznieść tą świątynię, którą ja jestem, w przeciągu trzech dni albo jeszcze szybciej. Chcę być świętą świątynią. Chcę być tą świątynią, w której przebywasz Ty, Ojciec, Syn i Duch. A skoro ja tyle zniszczyłem, proszę Cię, Ty mnie odbuduj, bo chcę żyć dla Twojej chwały. I życzę Ci takiego doświadczenia, żebyś Ty jako świątynia został napełniony obłokiem chwały Pańskiej.
Amen. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca tego nagrania. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego słowa, którym chciałem się podzielić. I chciałem zaprosić Ciebie, jeżeli pragniesz więcej, zaprosić Cię na drugi kanał, na którym również możesz znaleźć między innymi moje nauczania, kanał naszej wspólnoty, wspólnoty Rhema Christou. Link znajdziesz w opisie. Gorąco, gorąco zapraszam do słuchania słowa, a także do pieśni uwielbienia i do modlitwy uwielbienia, którą możesz tam znaleźć. Do zobaczenia na kanale Rhema Christou.